Siema, z tej strony PLFeniX i zapraszam was na kolejny odcinek z serii FIFA czternaście Ultimate Team. W dzisiejszym odcinku, jak widać, kontynuujemy naszą przygodę w lidze pierwszej. Zaczynamy składem z Neymarem i Messim. Oj, musiałem dać kartę uleczenia Neymarowi. Dobra. Yy, chciałbym jeszcze parę zdań powiedzieć o wczorajszym streamie. Bardzo mi się podobało. Myślę, że wam też, z, pozyty- z wynikających z pozytywnych komentarzy odnośnie była zajebista, miła, rodzinna atmosfera. Takie coś właśnie chciałbym zrobić. Na razie nie mam zbytnio dużo czasu na to, gdyż sprawy rodzinne i praca blokują mi trochę i oczywiście robienie dla was filmów na YouTubie blokują mi trochę czas, ale mam nadzieję, że w przyszłości, w przyszłości zrobimy, mam nadzieję, chociaż dwa razy w tygodniu tego streama. Stream polega na tym, że gramy bez żadnej spinki na luzie z, z widzami, znaczy ja gram z wami, także zero spinki, na luzie, zajebista atmosfera, tak jak mówię, rodzinna. No i przechodzimy do pierwszego spotkania, także link do Twitcha jest na dole, jakby ktoś chciał zajrzeć, zapraszam. No i proszę Państwa, przechodzimy, pierwszy skład, F A T F C, to co mówiłem wam, co wam spoilerowałem w poprzednim odcinku, atak Messi, Neymar, Ibrahimovic. Zobaczymy, zobaczymy. No, przeciwnik ma kosmiczny, kosmiczny skład, zwłaszcza ta, te trio. Powiem szczerze, że dosyć ciekawa hybrydka. Ale zaczynamy mecz. Montoya do Messiego. Leo. Leo do Pedro. Ten oddaje mu piłkę. Kolejne podanie do Pedro. Pedro Rodriguez wychodzi sam na sam z Neuerem. Pedro Rodriguez! Siódma minuta i trybuny Camp Nou milkną. Pedro Rodriguez, wiadomo, no Pedro gra w Barcelonie, jest tak jakby na swoim stadionie. Manuel Neuer bez szans. Messi do Lavezziego. Ezekiel Lavezzi, urywa się Pedro. Lavezzi! Lavezzi! Jeszcze zablokowany strzał Lavezzi! I tuż obok słupka Manuela Neuera. Tak, złapał się za głowę Ezekiel Lavezzi. Neymar. Neymar, prostopadła piłka do Leo. Leo Messi naprzeciwko Manuela Neuera. Messi! I lepszy Manuel Neuer. Ibra. Zlatan Ibrahimovic. Czy pójdzie sam? Zlatan Ibrahimovic na razie niepowstrzymany. Zlatan Ibrahimovic i broni Neuer. Tylko rzut rożny dla przeciwnika. Dośrodkować będzie Dani Alves na główkę Ibra- na głowę Ibrahimowicza, jednak pikę wybija jeszcze Ezekiel Lavezzi. Lavezzi.
Jednak stracił piłkę. Jeszcze Ibra. Ibra czaruje swoim dryblingiem. Ibra! Uuu, Manuel Neuer. No Ibra jest, powiem, grałem Ibrą, jest po prostu no fantastycznym zawodnikiem, jeżeli chodzi o napastnika, ale jest tutaj Marco Reus, Marco Reus pod krótkim rogu. Jednak Manuel Neuer nie dał się oszukać i rzut rożny dla nas, Cesc Fabregas, Cesc Fabregas, dośrodkowanie! Gerard Piqué! Kolejny gracz Barcelony strzela bramkę na własnym stadionie i w czterdziestej czwartej minucie obejmujemy prowadzenie. Jeszcze kolejny raz Ibra. No Ibra był wszędzie w tym spotkaniu. Messi do Neymara. Neymar, czy będzie gol? Neymar! Jednak Neuer, Neuer, no fantastyczny. Jeszcze, jeszcze wrzutka na głowę Ibrahimowicza. Messi! Co tu się stanie? Messi, trzeci, drugi strzał zablokowany i w ręka wpada w... Tfu, piłka wpada w ręce Manuela Neuera. Manuel Neuer, no człowiek ze stali, człowiek skała, że tak powiem, człowiek skała, no nie do, nie do pokonania w tym spotkaniu. Jak widać, oddałem <laughs> dwa celne strzały, strzeliłem dwie bramki. Troszkę większe posiadanie piłki w moim wykonaniu. Przechodzimy do drugiej części spotkania. Zaczynają przeciwnik. Kolejny raz Ibrahimowicz. Zlatan Ibrahimowicz podaje do Neymara. Neymar, Neymar huknął. Potężnie jeszcze Leo Messi! Manuel Neuer, Manuel Neuer! No kurde, to powinien dostać notę dziesięć w tym spotkaniu. Jeszcze Piqué dał piłkę Messiemu i kolejny raz Manuel, ale tutaj było chyba jakieś przewinienie. Czyżby Jerome Boateng faulował? No to to nie... Co tu się wyda... No to jest niebezpieczna sytuacja, osiemnaście metrów. No i właśnie, Zlatan Ibrahimowicz. Ibra huknął, ale jest Manuel Neuer, oczywiście. Manuel Neuer, no człowiek, człowiek skała, tak jak wspomniałem, ma dzień konia. Leo Messi. Leo Messi dośrodkowanie. Doliczony czas gry, jednak piłka wpada do koszyczka Manuela Neuera i w tym mo- momencie sędzia kończy spotkanie, które wygrywamy dwa do zera. Tak jak widzieliśmy, skład przeciwnika był kosmiczny, kosmiczny, wart na pewno, na pewno, no na pewno, no około, około trzech milionów, no. Jak widać, bramki Pedro, Messi, yy, Piqué, przepraszam, ponad trzy miliony, bo Ibra teraz kosztuje półtorej miliona, Messi ponad półtorej miliona, także skład był wart naprawdę, no ale skład nie gra, tylko gra. No jak mówiłem, Manuel Neuer dziewięć przecinek dziewięć, no gracz meczu, no któż by inny, któż by inny, proszę państwa. E, tak jak mówiłem, nie grają, nie gra w tej grze skład, gra, gra przeciwnik, tak jak chciałem zagrać z Oskarem z FIFA Coins kropka P L, jednak nie dostałem żadnej odpowiedzi, tam dostałem ponad siedemdziesiąt lajków za mój komentarz. No ale dobra, no. To jeszcze rzut statystyk, nie oddałem żadne, żadnego strzału w drugiej połowie. <laughs> Przechodzimy do następnego spotkania.
No i znaleźliśmy kolejnego przeciwnika, Spinus osiemdziesiąt dziewięć. Nie wiem, czy to Polak, czy nie. Gramy na Wembley Stadium w Londynie. Drużyna Tris z Bundesligi, Trisemiso S C chyba, o ile to dobrze zapamiętałem. Lewandowski, Reus, Müller na prawej, na prawym skrzydle. Moja ukochana formacja cztery dwa trzy jeden, z którą mam ogromne, pro-, ogromne problemy, naprawdę ogromne problemy, żeby się przebić, chociaż za dużo mają zawodników w środku w tej formacji, tak muszę przyznać. E, no ale jedziemy. Gündogan do Reusa, Marco Reus, Marco Reus! I broni Petr Čech. Tutaj gram oczywiście składem z Lewandowskim, Aubameyangiem na ataku, wspomaganym Gündoganem. Jeszcze uderzenie, Gündogan! I Petr Čech wybija piłkę na rzut rożny. Dośrodkowuje Ilkay Gündogan na głowę Dante. Jeszcze do, biega do piłki Marco Reus. Marco Reus, co tu się wydarzyło? Rzut wolny. Kolejna niebezpieczna sytuacja, to chyba z szesnaście i pół metra. Marco Reus! Ale posyła piłkę ponad poprzeczką naszej bramki. Daleka piłka na Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski! Zablokowany strzał. Jeszcze Willian! Willian! I broni Manuel Neuer. Dośrodkowanie Shaqiriego z rzutu rożnego na głowę Davida Luiza i kolejny raz Manuel Neuer. Gündogan do Lewandowskiego. Robert Lewandowski. Hummels yy, popełnił błąd. Robert Lewandowski! I tylko słupek w trzydziestej trzeciej minucie spotkania. Manuel Neuer odetchnął z ulgą. Daleka piłka na Müllera. Müller. Będzie do... Uj, co tu się wydarzyło? To chyba był strzał z, z dosłownie zerowego kąta i Petr Čech paruje piłkę na rzut rożny. Oj, w tym momencie po doliczeniu trzech minut do pierwszej połowy spotkania arbiter postanowił ją zakończyć. Wynik jak widać zero zero. Manuel Neuer w roli, w roli głównej, w zasadzie obydwaj bramkarze, Manuel Neuer i Petr Čech w rolach głównych. Jak na razie. Trice, Tricesimo F C jego nazwa. Jak widać strzały, statystyki. Przeciwnik ma trochę więcej strzałów i ciut większe posiadanie piłki. Marco Reus. Marco Reus do Alaby. Dawid Alaba, dośrodkowanie na głowę Roberta Lewandowskiego i przegrywamy jeden zero. No świetna, świetna naprawdę bramka. Muszę pogratulować mojemu przeciwnikowi kreatywności. Tak, tak, zajebiście. Robert Lewandowski strzela bramkę, naprawdę kreatywna akcja po dośrodkowaniu Alaby. Robert Lewandowski umieszcza piłkę w siatce. Ale Shaqiri, Shaqiri do Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski broni Neuer, jeszcze Willian, Willian! I stracił piłkę.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Gündogan. No ale nic się nie wydarzyło i wychodzimy z kontrą. Robert Lewandowski do Gündogana. Ten uwalnia Pierre-Emerick Aubameyanga. Aubameyang! Aubameyang! No musi być gol! Aubameyang ładnie zwrócił obrońcę i strzelił wprost Manuela Neuera. No dlaczego? Dlaczego Pierre? Dlaczego? Ilkay Gündogan do Mkhitarjana, ale pozycja spalona. Pozycja spalona, ale tutaj co to się wydarzyło? No dzięki E A, dzięki E A jeszcze Robert Lewandowski na pewno będzie dośrodkowanie na głowę Mkhitarjana. No i mamy dwa do zera. Dzięki E A, super, że naprawdę mogłem skontrolować moje podanie Dante. Przeciwnikowi nie pozostało nic innego niż ściąć do skrzydła i wrzucić na głowę Henrika Mkhitarjana, który strzelił do pustej bramki. Jeszcze Robert Lewandowski, doliczony czas drugiej połowy. Jednak stracił piłkę i przeciwnik rusza z kontrą. Ale w tym momencie właśnie sędzia postanowił zakończyć spotkanie, które przegrywamy, przegrywamy niestety dwa do zera. Fatalne, fatalne, zwłaszcza głupia druga bramka stracona. Mieliśmy swoje sytuacje. Pamiętamy, Robert Lewandowski między innymi strzelił w słupek. No ale cóż, no fakty są takie, że Robert Lewandowski, Henrik Mkhitaryan strzelił dla przeciwnika bramkę po bramce i niestety, jak widać, dwa do zera. To jest pierwsza porażka w tym sezonie. Widzimy obronę Petra Czecha. Według mnie na, na pewno któryś z bramkarzy zostanie graczem spotkania, no bo nie może być inaczej. Zobaczmy. Najlepszy zawodnik u mnie Petr Czech. No i Manuel Neuer został u przeciwnika graczem meczu. Tak jak, tak jak, tak jak spodziewałem się tego. No trochę oddałem. Dwa strzały więcej oddałem w drugiej połowie, no ale to nie wystarczyło. No i przegrywamy, tak jak widać, drugie spotkanie w tym odcinku, a ogólnie pierwsze w tym sezonie. No i mamy kolejnego przeciwnika, ostatni mecz na dzisiaj. Zobaczmy jego skład. City U. A co to jest? <laughs> Nie no, żartuję. Niepełna chemia na ataku. David Villa, Karim Benzema i Pedro wspomagany. O i widzimy Inigo Martineza nawet. Inigo Martinez, no bardzo ciekawy, dobry obrońca, tani bardzo. Bardzo rzadko spotykany, także ludzie wolą grać Ramosem czy tam Piqué. No ale przechodzimy do meczu. Pierre-Emerick Aubameyang i broni Courtois. Jeszcze Lewandowski dobija z woleja, ale obrońca zablokował. Gustavo. Gustavo, jednak Juan Fran odzyskał piłkę. Pedro. Pedro. Czy będzie dośrodkowanie na głowę? Nie, ten do Karima Benzemy. Benzema! Benzema! Broni!
Broni Petr Czech, ale przy dobitce Dawida V jest już, jest już bez szans. No i przegrywamy jeden do zera w dwudziestej siódmej, dwudziestej ósmej minucie spotkania. Dante po prostu został tak, Clichy łap się za głowę, twoja, twoja strona, twoja wina. Dante został, tak, jeszcze Piszczek tak samo w obronie, no i niestety mamy jeden do zera w plecy. Luis Gustavo, Gustavo jednak nic z tego nie wyszło. Jeszcze Clichy do Dawida Luiza. Dawid Luiz, co on tutaj robi w ataku? Jeszcze Lewandowski i broni Thibaut, Thibaut Courtois. Kolejny raz Robert Lewandowski do Ilkaya Gündogana. Aubameyang do Shaqiriego. Shaqiri do Ilkaya Gündogana. czterdziesta czwarta minuta spotkania. Ilkay Gündogan obok słupka. Ilkay Gündogan z weak foota nie strzelił bramki niestety. I doliczony czas gry. Karim Benzema! Jednak takim strzałem nie pokonasz Petra Czecha. Kolejna długa piłka na Karima Benzemę. Karim Benzema, jednak Dawid Luiz wyłuskał piłkę, podał do Petra Czecha. Ten postanowił wybić daleko w głąb boiska na Roberta Lewandowskiego, ale sędzia postanowił zakończyć spotkanie w mecz, jak widać w strzałach wyrównany. Trochę większe posiadanie piłki. No i lecimy. Druga połowa. Pamię- przypomnę, że przegrywamy jeden do zera. Zresztą jak widać, Luis Gustavo, Dante, tam ktoś leży kontuzjowany. Nie mogę dostrzec kto. Gündogan, Gündogan, Ilkay Gündogan, ładnie tutaj zwiódł Inigo Martineza, Ilkay Gündogan, kolejny raz Thibaut Courtois. No i obrońca wybija piłkę na out. Pierre-Emerick Aubameyang, Aubameyang, sześćdziesiąta dziewiąta minuta spotkania. Pierre-Emerick Aubameyang ścina do środka, Aubameyang i kolejny, kolejny raz Thibaut Courtois broni. Szybkie wznowienie z rzutu z autu. Clichy do Luisa Gustavo, Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, Lewandowski podaje do Xherdana Shaqiriego, Shaqiri, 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 gol! Tak jest, siedemdziesiąta piąta minuta spotkania. Xherdan Shaqiri uff, strzela bramkę, która daje nam remis, jak na razie, jak na razie daje nam remis. Pierre-Emerick Aubameyang do Williana, Willian, to już doliczony czas spotkania. Willian, daleka piłka na Ilkaya Gündogana. Gündogan! Bomba w poprzeczkę, jeszcze Robert Lewandowski z woleja i gol! Gol, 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 gol! dziewięćdziesiąta minuta, doliczony czas gry. Robert Lewandowski, najlepszy napastnik Polski, tak jak wspominałem już, proszę zobaczyć. Potężna bomba Ilkaya Gündogana odbija się od poprzeczki, ale jest tam Robert, ten, ten lis pola karnego i umieszcza piłkę w siatce. No chyba już nie przegramy tego meczu, jeszcze piłka, daleka piłka na Roberta Lewandowskiego i koniec, koniec, dwa do jednego. Odwróciliśmy losy tego spotkania w drugiej połowie.
No i wygrywamy to spotkanie, które tym samym przybliża nas do walki o tytuł. Zobaczmy, Shaqiri, Lewandowski dla mnie, dla przeciwnika Claudio Marchisio. A to był Marchisio, przepraszam, to nie był Lewandowski. Coś mi, to nie był Dawid Villa, coś mi się pomyliło. No, graczem oczywiście, graczem meczu Robert Lewandowski. Zobaczmy jeszcze na nasz progres. No, w strzałach trochę oddałem już, trochę postanowiłem go zdominować. Przeciwnik nie oddał żadnego strzału w drugiej połowie. Postanowiłem go całkowicie zdominować. No i widzimy szesnaście punktów, trzy mecze do końca, które trzeba, trzeba wygrać, żeby zdobyć tytuł. Także to tyle w tym odcinku. Zobaczymy się jutro. Dzięki i cześć!